In 2018, a 29-year-old baggage handler named Richard Russell walked onto the tarmac at Seattle-Tacoma Airport and took off in a Horizon Air Q400 turboprop. No flight training, no co-pilot, just curiosity, confidence, and a bunch of YouTube tutorials. For over an hour, he flew loops and dives over Puget Sound, dodging skyscrapers and pulling off a barrel roll, something the plane wasn't even designed to do. At one point, he flew south toward Mount Rainier, admiring the view, then veered over Tacoma, circled Anderson Island, and buzzed low past McChord Air Force Base. F-15s were scrambled. Commercial flights were rerouted. Airspace was locked down. And yet, Richard stayed calm. He talked to air traffic control like he was just on a joyride. He laughed, asked for help doing a flip, and at one point said, "I played some video games. I know what I'm doing a little bit." Minutes later, the plane crashed on Ketron Island, a small and mostly uninhabited island near Tacoma. Richard died on impact. No one else was hurt.
Był zwykłym pracownikiem lotniska, uśmiechniętym, lubianym, nikomu nie wadzącym. Dla kolegów Bibo, dla świata Richard Russell. Pewnego letniego wieczoru 2018 roku postanowił zrobić coś, co wstrząsnęło Ameryką i światem lotnictwa. Wsiadł do pustego samolotu pasażerskiego, wzbił się w powietrze, a potem przez ponad godzinę prowadził z wieżą kontrolną rozmowę, w której żart mieszał z tragedią. Co się działo wtedy w jego głowie? Dlaczego zrobił coś tak desperackiego, a jednocześnie tak dziwnie spokojnego? To opowieść o człowieku, który na chwilę stał się bohaterem nagłówków, a dla niektórych symbolem samotnej walki z niewidzialnym cierpieniem. Dziś w sprawach, które nigdy nie śpią, historia Sky Kinga Richarda Russella. Historia, której nie da się zapomnieć. Witam serdecznie, z tej strony Bartosz Brzeziński. Zaczynamy historię Richarda Bibo Russella. Jest wieczór, 10 sierpnia 2018 roku. Lotnisko Seattle-Tacoma, z pozoru zwyczajny dzień. Tysiące pasażerów, dziesiątki startujących i lądujących maszyn. Rutyna kontrolerów lotów i mechaników. Ale tego wieczoru w powietrze wzbije się samolot, który nigdy nie powinien był wystartować. Za jego sterami nie będzie wyszkolonego pilota, linii pasażerskich, nie będzie pasażerów, nie będzie planu lotu. Będzie za to 29-letni mężczyzna o łagodnym uśmiechu, miłym głosie i pewnej cichej rozpaczy w oczach. Mężczyzna, który za chwilę stanie się bohaterem jednej z najbardziej niezwykłych, tragicznych historii w dziejach lotnictwa cywilnego. Jego imię Richard Russell, w internecie zapamiętany na lata jako Sky King. Człowiek, który w zaledwie 77 minut poruszył miliony ludzi na całym świecie.
I jednocześnie zadał pytania, na które nikt do dziś nie potrafi odpowiedzieć. Kim był Richard Russell? Richard Bebo Russell urodził się 4 lutego 1989 roku w Key West na Florydzie. Jego rodzina była amerykańska, z krwi i kości, kochająca wolność, podróże i prostą codzienność. Wychowywał się jednak głównie na Alasce, w małym miasteczku Dillingham, gdzie życie płynęło powoli, a ludzie znali się po imieniu. Znajomi mówili o nim, że był tym gościem, który zawsze się uśmiecha. Był aktywny, uwielbiał sport, podróże, a jego poczucie humoru sprawiało, że szybko zdobywał sympatię ludzi. Rodzina wspominała, że od dziecka miał w sobie coś z marzyciela. Lubił patrzeć w niebo i wyobrażać sobie, jak to jest być pilotem. Po liceum Richard wybrał studia w Oregonie, a później ożenił się z ukochaną z czasów młodości małżeństwa. Było szczęśliwe, ale skromne. Nie żyli w luksusach, ale wcale im to nie przeszkadzało. Zależało im tylko na spokoju i miłości. Z czasem przeprowadzili się do małego miasteczka Sumner w stanie Waszyngton. Richard otworzył własny mały biznes, budkę z bajglami. Jednak prowadzenie małego punktu gastronomicznego okazało się trudniejsze niż myślał. Praca od świtu do zmierzchu, małe zyski, stres. Po 3 latach musiał zamknąć interes i wtedy w jego życiu pojawiła się linia lotnicza Horizon Air, regionalny przewoźnik należący do Alaska Airlines. Zatrudniono go jako pracownika obsługi naziemnej. Nie był pilotem, jego zdaniem było holowanie samolotów, załadunek bagażu i drobne prace serwisowe. To właśnie w tej pracy Richard zbliżył się do maszyn, które od dziecka fascynowały go najbardziej. Podczas przerw często rozmawiał z pilotami, pytał o kokpit, procedury, a czasem siadał na chwilę w pustym fotelu kapitana, udając, że leci gdzieś daleko. Nigdy nie przechodził jednak formalnego szkolenia lotniczego. Znajomi twierdzili, że Richard był człowiekiem, który nigdy nie dawał po sobie poznać, że coś jest nie tak. Zawsze wesoły, zawsze uprzejmy, ale ci, którzy go znali bliżej, widzieli momenty, gdy jego wzrok stawał się pusty, a rozmowa milkła od tak. Praca na lotnisku dawała mu dostęp do samolotów i wiedzę o procedurach bezpieczeństwa. Dawała też czas na obserwację, na to, by w głowie zaczął układać się pewien plan. W 2018 roku, kilka miesięcy przed feralnym dniem w jego życiu, zaczęły pojawiać się problemy osobiste. Nie ma pewności, czy chodziło o kryzys małżeński, depresję czy inne czynniki.
Wiadomo jednak, że Russell zaczął spędzać więcej czasu samotnie, mniej angażował się w życie towarzyskie. W jego późniejszych słowach wypowiedzianych podczas lotu znajdziemy echa tego stanu. Just a broken guy, got a few screws loose, I guess. Po prostu zepsuty facet, mam chyba kilka śrubek poluzowanych. Przyszedł dzień, piątek, 10 sierpnia 2018 roku, lotnisko Seattle-Tacoma w stanie Waszyngton. Ruch powietrzny intensywny, ale dla pracowników naziemnych to zwykły dzień. Richard Russell przychodzi do pracy tak jak zawsze, ubrany w odblaskową kamizelkę z identyfikatorem Horizon Air. Wygląda jak jeden z dziesiątek innych techników obsługi naziemnej. Ale w jego głowie dzieje się coś, czego nikt z otoczenia nie potrafiłby w tym momencie przewidzieć. Około godziny 19:30 Russell znajduje się w pobliżu samolotu Bombardier Q400. To dwusilnikowy turbośmigłowy samolot pasażerski mieszczący około 76 osób. Ten egzemplarz stoi pusty, przygotowany do kolejnego lotu, ale jeszcze nie obsadzony załogą. Russell jako pracownik obsługi ma prawo wejść do kabiny. Wie, jak uruchomić zasilanie, zna procedury holowania i komunikacji z obsługą. Ale tego wieczoru nie włącza trybu serwisowego, przygotowuje maszynę do startu. Nikt go nie kontroluje. To efekt rutyny i zaufania, jakie panuje wśród personelu. Jest godzina 19:35. Russell uruchamia silniki. Dla pracowników w pobliżu nie jest to podejrzane. Zdarza się, że mechanicy sprawdzają maszynę przed lotem, ale chwilę później, zamiast wyłączyć silniki, wypuszcza hamulce i zaczyna kołować w stronę pasa startowego. Wieża kontroli lotów zauważa nietypowe zachowanie. Początkowo podejrzewają błąd w komunikacji. Może to załoga, która się nie zgłosiła. Wkrótce jednak staje się jasne. Samolot został uprowadzony. Godzina 19:40. Bombardier Q400 z numerem rejestracyjnym N449QX zaczyna rozpędzać się na pasie startowym. W kabinie tylko jedna osoba. Richard Bebo Russell. Kilka sekund później koła odrywają się od ziemi. Maszyna wzbija się w wieczorne niebo nad Seattle. Wieża kontroli lotów natychmiast nawiązuje kontakt z maszyną. Słyszymy głos Russella. Spokojny, wręcz żartobliwy. Seattle Ground, Horizon Guy, I'm in the air. Up here, I'm just gonna go for a little joyride. Seattle, tu facet z Horizon.
W powietrzu. Po prostu zamierzam zrobić sobie małą przejażdżkę. Kontrolerzy próbują zachować spokój. Z ich perspektywy to sytuacja absolutnie wyjątkowa. Porwanie samolotu, ale bez pasażerów, bez żądań, bez groźby. Richard nie brzmi agresywnie. Brzmi jak ktoś, kto postanowił zrobić coś szalonego, ale bez złych intencji.
Taxiways.
Roger.
Horizon 2239, runway 16 right, clear to land.
I got a lot of people that care about me, and it's going to disappoint them to hear that I did this. I would like to apologize to each and every one of them. Just a broken guy. Got a few screws loose, I guess. Never really knew it <clears throat> until now. Just, you know.
Squawk 4671.
If you go too much further in that direction, I won't be able to hear you anymore.
All right. Hey, pilot guy, can this thing do a backflip, you think?
79.
I'm going to land it like in a safe kind of manner. I think I'm going to try to do a barrel roll, and if that goes good, then I'll just go nose down and call it a night.
Na ziemi służby reagują błyskawicznie. W powietrze wznoszą się dwa myśliwce F-15 z bazy Portland, by przechwycić samolot Russella. Ich celem nie jest zestrzelenie, chyba że zagrozi zabudowaniom lub ludziom.
ale eskortowanie i zmuszenie go do lądowania. Kontrolerzy próbują przekonać Richarda, by wylądował w pobliskiej bazie wojskowej Joint Base Lewis McChord. Oh man, those guys will rough me up if I try and land there. Ojej, ci goście nie potraktują mnie łagodnie, jeśli spróbuję tam wylądować. W tym momencie staje się jasne, że Russell nie planuje powrotu na ziemię, przynajmniej w zwykłym tego słowa znaczeniu. W kolejnej części opowiem Ci o niezwykłych manewrach, które Russell wykonał w powietrzu, w tym o pętli akrobatycznej samolotem pasażerskim, tak, pasażerskim, oraz o rozmowach, które powoli zaczęły ujawniać jego prawdziwe intencje. W powietrzu Russell wydawał się zrelaksowany, żartuje, zadaje pytania o techniczne szczegóły lotu, a jednocześnie ignoruje wszelkie propozycje lądowania. Kontrolerzy lotów wiedzą już, że mają do czynienia z człowiekiem, który nie działa z agresji, ale jego stan psychiczny jest niestety nieprzewidywalny. W pewnym momencie Russell pyta kontrolera, czy to potrafi wykonać pętlę akrobatyczną tym samolotem. Q400 to duży turbośmigłowy samolot pasażerski. On nie jest przystosowany do akrobacji. Każdy błąd mógłby skończyć się gigantyczną katastrofą w powietrzu i tragedią na ziemi. Kontroler próbuje go odwieść od pomysłu, ale Richard odpowiada tonem, jakby mówił o skoku na deskorolce. I think I'm gonna try to do a barrel roll, and if that goes good, I'll just nose down and call it a night. Chyba spróbuję zrobić pętlę. Jeśli się uda, to po prostu zanurkuję nosem w dół i zakończę ten wieczór. Świadkowie na ziemi, turyści, mieszkańcy okolic widzą coś, czego nikt się nie spodziewał. Ogromny pasażerski bombardier Q400 wykonuje pełny obrót, beczkę na wysokości kilku tysięcy stóp i wraca po prostu na tor lotu. Z nagrań widać, że manewr był zaskakująco płynny. Richard ląduje nim w powietrzu tak, jakby robił to od lat. Jak człowiek bez licencji pilota, bez formalnego szkolenia mógł wykonać taki manewr? Niektórzy eksperci twierdzą, że ćwiczył wcześniej w symulatorach lotniczych, grach komputerowych, takich jak Flight Simulator. Inni mówią, że to był czysty przypadek i mieszanka intuicji oraz ogromu szczęścia.
Po pętli Russell żartuje: Did you see that? It was awesome. Widzieliście to? To było niesamowite. Kontroler odpowiada, że faktycznie wyglądało to efektownie, ale że czas wrócić na ziemię. Russell jednak zaczyna mówić coraz bardziej wprost o swoim planie. I don't want to hurt anyone, I just want to see the view before I go. Nie chcę nikogo skrzywdzić, po prostu chcę zobaczyć widok, zanim odejdę. Te słowa dla kontrolerów są jasnym sygnałem. Richard planuje zakończyć swoje życie w tym locie. Ich zdanie staje się jeszcze trudniejsze. Muszą utrzymać z nim kontakt, by opóźnić moment katastrofy i jeśli to możliwe, przekonać go do zmiany decyzji. Mijają minuty. W kolejnych minutach rozmowy Russell zaczyna opowiadać drobne osobiste szczegóły, jakby chciał, żeby ktoś to zapamiętał. I've got a lot of people that care about me. It's gonna disappoint them to hear it. I did this. Mam wielu ludzi, którym na mnie zależy. Będzie im przykro, gdy usłyszą, że to zrobiłem. Mówi o żonie, o pracy, o tym, że kiedyś chciał zostać pilotem. Żartuje o tym, że w kokpicie ma najlepsze biurko na świecie. Chwilę później pyta, czy może podlecieć bliżej gór Mount Rainier, by zobaczyć je z bliska. Samolot krąży dalej nad zatoką Puget Sound, czasem schodząc nisko, czasem wzbijając się na kilka tysięcy stóp. Myśliwce F-15 lecą w pewnej odległości, gotowe, by zareagować, jeśli zmieni kurs w stronę miasta. Ale Russell trzyma się otwartych przestrzeni i wód zatoki. Tak jak obiecał, nikogo nie skrzywdzi. Jest już po godzinie 20. Richard Russell leci nad zatoką Puget Sound od prawie 40 minut. Rozmawia z kontrolerami, żartuje, wspomina, ale coraz częściej w jego głosie pojawia się zmęczenie, jakby wiedział, że czas się kończy. Russell kieruje samolot w stronę wysp Catherine, niewielkiego zielonego skrawka ziemi na południe od Seattle. Patrzy na wodę, lasy i góry. Z kabiny ma widok, o którym marzył od dzieciństwa. Kontroler pyta, czy nie chciałby spróbować podejść do lądowania. Russell odpowiada z uśmiechem w głosie, ale i ze smutkiem. Nah, I don't know how to land it. Wasn't really planning on it. Nie wiem, jak to wylądować i tak naprawdę nie planowałem tego.
Rozmowa z kontrolą staje się coraz bardziej osobista. Russell mówi: I'm sorry to put you through this. I hope this doesn't ruin your day. Przykro mi, że musisz przez to przechodzić. Mam nadzieję, że nie zepsułem ci dnia. Kontroler odpowiada spokojnie, że chcą tylko, by był bezpieczny. Russell dodaje: You know, I think I'm just gonna try to do a flip, and if it works, I call it a night. Wiesz, chyba spróbuję zrobić jeszcze jeden manewr, a jeśli się uda, zakończę ten wieczór. Samolot obniża lot. Russell wykonuje jeszcze jeden efektowny obrót nad wodą, jakby chciał, by był to jego podpis w niebie. Następnie kieruje się ku wyspie Ketron. Nie ma tam lotniska, tylko gęsty las i nierówne wzgórze. Godzina 20:43. Bombardier Q400 znika z radarów. Kilka sekund później w gęstym lesie wyspy Ketron słychać ogłuszający huk. Maszyna rozbija się, wybucha pożar. Na miejscu katastrofy odnajdują szczątki samolotu, roztrzaskane, rozsypane po zalesionym terenie. Richard Russell ginie na miejscu. Myśliwce F-15, które go eskortowały, wracają do bazy. Kontrolerzy lotów, którzy przez ponad godzinę rozmawiali z Russellem, zostają w ciszy. Wielu z nich później przyzna, że nigdy wcześniej ani później nie doświadczyli tak trudnej rozmowy w pracy. W oświadczeniu dla mediów rodzina Richarda napisze: Był łagodnym człowiekiem. Nigdy nie przypuszczaliśmy, że zrobi coś takiego. Miał wielkie serce i był kochany przez wielu. W internecie historia Sky Kinga rozchodzi się błyskawicznie. Jego spokojny głos, czarny humor, a przede wszystkim determinacja, by nikogo nie skrzywdzić, sprawiają, że wielu ludzi widzi w nim tragiczną, ale sympatyczną postać. Hasło Sky King You're a Legend staje się wiralem. Powstają grafiki, piosenki i dokumenty o jego locie. Ale pod tą legendą kryje się tragedia. Młody człowiek, który nie znalazł innego wyjścia niż ten ostatni, samotny lot. Richard Russell przeleciał w powietrzu 77 minut. Nie wziął zakładników, nie postawił żadnych żądań, nie próbował uciec, chciał tylko polecieć i pożegnać się z tym światem na swoich warunkach. Do dziś nie ma jednej odpowiedzi, nie zostawił listu, nie było sygnałów ostrzegawczych. Być może był to impuls, moment wolności, a może od dawna planowany sposób na odejście z tego świata. Historia Richarda Russella stała się symbolem. Niektórzy widzą w niej ostrzeżenie o tym, jak łatwo można przeoczyć cierpienie kogoś obok. Inni romantyczny, choć tragiczny gest człowieka, który chciał poczuć wolność, choć przez chwilę.
Richard Bebo Russell nie był bohaterem, nie był też złoczyńcą. Był człowiekiem takim jak każdy z nas, który pewnego dnia wsiadł do samolotu i poleciał w stronę zachodzącego słońca, wiedząc, że już nie wróci. Nie wyjaśnił wprost swojego motywu. Jednak rozmowy z kontrolerami sugerują, że zmagał się z depresją, poczuciem pustki bądź jakimś załamaniem nerwowym. Nie było to jednak desperackie wołanie o pomoc. W jego tonie było coś, co wielu określało jako spokojne pogodzenie się z losem. Myślę, że będę miał tam dobre miejsce do lądowania, ale wiesz co? Chyba po prostu rozbiję ten samolot w lesie. To były ostatnie słowa Richarda Russella. W ciągu następnych dni media obiegły nagrania jego rozmów z kontrolerami. Ludzie w całych Stanach zaczęli mówić o nim Sky King, król nieba. Nie dlatego, że był profesjonalnym pilotem, ale dlatego, że jego lot był piękny i tragiczny zarazem. Richard Russell odszedł w sposób, który trudno zrozumieć. W ostatnich minutach swojego życia patrzył na Seattle z góry, być może czując wolność, której brakowało mu na ziemi. Jego historia jest przypomnieniem, że każdy z nas niesie w sobie ciężar, którego inni mogą nie dostrzegać, a czasem nikt nie zdąży go zdjąć. Pamiętajmy też o tym, że jego historia pozostaje przestrogą i zarazem przypomnieniem o tym, jak łatwo można przeoczyć cierpienie drugiego człowieka. Media są oblegane nagraniami rozmów między kontrolerami a Richardem. Społeczność dyskutuje o Richardzie, desperat czy romantyczny bohater. Historia Sky Kinga pozostaje przestrogą i przypomnieniem o niewidocznych cierpieniach. To musimy pamiętać. Odszedł w sposób, którego nie da się zrozumieć. W ostatnich minutach patrzył na świat, może tak, jak chciał go zobaczyć właśnie przed swoją śmiercią. Patrząc na to, co zrobił Richard Russell, łatwo popaść w osąd. Dlaczego? Jak to możliwe? Pytają ludzie. Ale jeśli spróbujemy spojrzeć głębiej, możemy zrozumieć coś więcej. Richard był człowiekiem, który z zewnątrz wydawał się pogodny, Życzliwy, pełen humoru. Uśmiechał się do współpracowników, żartował, pomagał w codziennych obowiązkach. Ale w jego myślach mogło być inaczej. Tak jak powiedział, I'm just a broken guy, got a few screws loose, I guess, never really knew it until now. Jestem po prostu złamanym facetem, chyba kilka śrubek mi odpadło. Nigdy naprawdę o tym nie wiedziałem, dopóki nie teraz. Ten cytat daje nam rzadki wgląd w jego wnętrze, w jego poczucie izolacji, w walkę, której nie dostrzegali. Czasem ludzie noszą w sobie cierpienie w ciszy, starając się utrzymać codzienną rutynę, ukrywając przed światem ból, który w środku narasta. Richard nie zostawił po sobie wyraźnych znaków ostrzegawczych, a jednak w jego decyzji w tym ostatnim locie można dostrzec głęboką potrzebę uwolnienia się, poczucia kontroli i chwili wolności. Dlatego tak ważne jest, byśmy patrzyli uważnie na osoby wokół nas. Czasami uśmiech, żart, codzienna uprzejmość mogą maskować prawdziwe emocje. Pytanie, jak się czujesz, może wydawać się banalne, ale dla kogoś, kto cierpi w milczeniu, może być pierwszym krokiem do otwarcia się. Nie zawsze widzimy depresję w oczach innych, nie zawsze słyszymy jej głos, ale nasze zrozumienie, obecność i gotowość do wysłuchania mogą być tym, co daje komuś chwilę ulgi, a czasem nawet życie. Richard Russell przypomina nam, że każdy z nas nosi niewidzialne ciężary i że warto okazywać empatię nawet wobec tych, którzy wydają się radzić sobie z codziennością bez problemu. Na zakończenie tego odcinka chcę, abyśmy wszyscy zatrzymali się na chwilę i pomyśleli o tych, których cierpienie nie jest widoczne gołym okiem. Depresja, załamanie nerwowe, poczucie samotności to ciężary, które często są ukryte pod codziennym uśmiechem, żartem czy zwyczajną uprzejmością. Nie zawsze możemy dostrzec sygnały ostrzegawcze, ale jedno pytanie, jak się naprawdę czujesz, może być tym, co zmienia czyjeś życie. Obecność, wysłuchanie, drobny gest zrozumienia. Czasem to wystarczy, by ktoś poczuł, że nie jest sam. Nie zapominajmy, że za każdym uśmiechem może kryć się walka, o której nie wiemy nic. Bądźmy uważni, bądźmy obecni, bądźmy empatyczni. I dla Was, drodzy słuchacze, wielkie podziękowania, że poświęciliście czas na wysłuchanie tej historii. Jeśli ten odcinek Wam się spodobał, jeśli poruszył Wasze serce lub otworzył Wasze oczy, udostępnijcie go dalej, zostawcie lajka, pomóżcie dotrzeć tej opowieści do większej liczby osób. Dbajmy o siebie nawzajem. Pamiętajcie, Każdy zasługuje na wsparcie i zrozumienie. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i bądźcie dla siebie nawzajem dobrzy. Pozdrawiam serdecznie, Bartosz Brzeziński, Sprawy, które nie śpią.